Dzień dobry, kochani. No, spieszę do Was z kolejnym odkryciem. Dopamina naprawdę uaktywnia się bardzo szybciutko. I w takim trochę energetycznym zagubieniu, w którym czasami jesteśmy, wystarczy naprawdę zrobić sobie małą aktywność i wyruszyć na łono przyrody, które jest zachwycające. I hi, Morgan. Hello. I ruszyć ciało, ruszyć duszę. I wtedy te poziomy pięknie się regulują i tak jakby stabilizują, aktywują i piękne jest to, że ja rano wybiegam trzeźwa, więc ta dopamina nie musi z jakichś maksymalnych dołów mnie wyciągać, tylko ciągnie mnie do góry. To ciągnięcie do góry jest różne w zależności od tego, gdzie tą górę masz. Ja mam tą górę wyrysowaną na twórczości mojej i na takiej kreatywności, więc jak wibracje idą do góry i dopamina mi działa pozytywnie, rosnąc do góry, to moja kreatywność staje się dużo większa. I właśnie przyciągnęłam teraz coś, o czym pisałam od 7 do 9. Na niektóre rzeczy musiałam poczekać 3 lata. Między innymi na to, jak mogłam powoli budować tą swoją odwagę do wykonywania tych różnych rzeczy, które teraz robię. Moja trzeźwość to ponad 5-roczny okres dochodzenia do siebie, działania, no, pozbywania się tych wstrętnych nawyków, które trzymały mnie dość mocno. Ale niektóre rzeczy wymagają krótszego czasu realizacji. Czasami pewne rzeczy wydarzają się już jednego dnia. Więc nie obawiajmy się tego, kochani, nie obawiajmy się. Na wszystko przyjdzie idealny czas. Gdy rzeczywiście dopada nas jakiś taki niepokój, to dlatego, że siedzimy w tych norkach i nie wychodzimy, ale ruszmy się, kochani, od tego zaczęłam, ruszmy się, a dopamina pomoże całemu temu chemiczno-duchowemu przedsięwzięciu w nas.